Już.
Dzień dobry. Andrzej Rempalski, Światowy Kongres Polaków. Moi drodzy, ze względu na brak możliwości złożenia dokumentu osobiście do pani Nancy Pelosi, będziemy wysyłać pocztą. Niemniej jednak chciałbym kilka słów. Światowy Kongres Polaków wspiera inicjatywę Polsko-Amerykańskiego Kongresu Południowej Kalifornii o wsparcie HR 141 i S521. Jest to inicjatywa strategiczna, którą również uważam, że należy jeszcze raz rozpatrzyć się, pochylić nad nią. Z tego względu, że na tą chwilę wiele, wiele osób z Polonii, jak również z innych 25 krajów, będzie miało znacznie zaniżone świadczenia emerytalne. My tutaj w tym piśmie wystosowaliśmy nasze zdanie na ten temat i zamieścimy to na stronie internetowej. Na razie to tyle. Jedziemy złożyć na pocztę dokument.